Cześć moi drodzy, witajcie na kanale, ja jestem Bomber, a dzisiaj kolejny materiał z cyklu Newsy z War Thundera. Zanim jednak zaczniemy, oczywiście autoreklama, moi drodzy, chciałbym was zaprosić na kanał Discord. Obecnie nie jest tam jeszcze zbyt dużo osób, ale oczywiście kanał się rozwija i myślę, że z czasem będzie nas naprawdę sporo. Serdecznie was zapraszam. Link do kanału znajdziecie w opisie tego materiału. Kolejna kwestia to oczywiście muszę pożebrać po lajki, subiki, łapki i komentarze, które często zostawiacie pod różnymi materiałami. Za wszystkie bardzo wam dziękuję, to niezwykle pomaga mi w twórczości następnych odcinków, kolejnych materiałów. Nawet nie wiecie, jak to jest budujące dla mnie. Za wszystkie jeszcze raz wam dziękuję, a teraz przeskakujemy już do meritum. Dziś, czyli dwudziestego czwartego sierpnia, pojawił się kolejny materiał z cyklu Harmonogram Zmian. Tym razem Ślimak planuje oczywiście wprowadzić zmiany w B R-ach i R-ach danych pojazdów. I tak, moi drodzy, dobiliśmy do etapu, w którym to Ślimak znacząco poprzez swoje zmiany wpłynie na naszą rozgrywkę. Niestety wcześniejsze gdzieś tam, e, zmiany nie były na tyle inwazyjne dla nas wszystkich, raczej wprowadzały pewne korzyści. Teraz jednak delikatnie się to zmieni. Ogólnie link do całego materiału ze zmianami możecie znaleźć w opisie tego filmu. Okej, ale o co tak dokładnie chodzi? O co to całe zamieszanie? Obecny wygląd drzewka jest praktycznie niezmienny od lat. Czasami dodawano jakiś pojazd, który po prostu przesuwano o trzy dziesiąte ery, tak aby był on po prostu bardziej grywalny. Naprawdę rzadko zdarzało się, aby jakiś pojazd został przesunięty znacząco w całym drzewku. Jeżeli macie zbudowane jakieś line-upy i są to po prostu pojazdy w szablonach, to prawdopodobnie już niebawem, a dokładnie wraz z nadejściem kolejnej dużej aktualizacji, tej wrześniowej, wszystko to przestanie mieć jakiekolwiek znaczenie
Co ty pierdolisz, człowieku?
i będziecie po prostu musieli sobie zbudować nowe line-upy.
No, w żadnym wypadku.
A, dla, a komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
A dlaczego?
Otóż Ślimak postanowił, iż wprowadzi foldery, czyli po prostu zgrupuje pojazdy do jednego pliku. W pliku tym pierwszy pojazd będziemy musieli wybadać za pełną pulę punktów badawczych, kolejny zaś z tego pliku będzie już o połowę tańszy. Uważam to za naprawdę dobre rozwiązanie, bo to sprawi, iż będziemy znacznie szybciej odblokowywać dane pojazdy i po prostu podążać w stronę tych najwyższych R, do których po prostu wszyscy dążymy. Ta droga będzie po prostu znacznie krótsza. Oczywiście nie unikniemy pewnych kontrowersji. Jak zauważyłem przykładowo w drzewku amerykańskim, Sherman M cztery A dwa, który wcześniej był na trzeciej erze i była to super maszyna do jakiegokolwiek ekspienia sobie eventów, w tym momencie wypada na drugą erę. Część z Was na pewno uwielbiało ten pojazd i masa osób nim grała. W tym momencie pojazd ten będzie troszkę moim zdaniem zapomniany i będzie po prostu rzadziej widoczny na polu walki. Pamiętajmy, że jest to jednak bardzo wczesny pomysł zmian. Testy mają nastąpić podczas dev serweru w trakcie wprowadzania nowej aktualizacji, także wszyscy będziemy mogli tego doświadczyć. Na tą chwilę jednak nie wygląda to moim zdaniem aż tak źle, pomijając te drobne mankamenty. Z krytyką tego rozwiązania poczekajmy do czasu implementacji. Następna duża zmiana, która jest przedstawiona w kolejnym tym harmonogramie, to zmiany w erach dla maszyn specjalnych i zmiany w erach dla maszyn premium. Ślimak praktycznie od zawsze starał się trzymać takiej stałej reguły, w której to ery i B R-y dla pojazdów premium i specjalnych miały być niezmienne. Czemu jest taka żelazna zasada u Ślimaka? Ano dlatego, iż bezpośrednio ma to wpływ na przychody firmy. Jeżeli byście kupowali dany pojazd i nagle doszłoby do zmiany jego ery B R-u, to oznaczałoby to, że moglibyście się starać o zwrot pieniędzy, bo kupowaliście produkt, który był trochę inny. Teraz docelowo został zmieniony i jest według was gorszy, co może prowadzić do zwrotów, a tego oczywiście firma by po prostu nie chciała. Oczywiście to jest moja interpretacja, Ślimak tutaj powiedział coś zupełnie innego, ale nie chcę o tym mówić, bo moim zdaniem jest to delikatne mydlenie oczu. Jak chcecie sobie o tym poczycia-, poczytać, to macie link w opisie, tam będzie to po prostu zawarte. Ale tutaj oczywiście muszę oddać Ślimakowi, iż chodzi tak naprawdę o zmianę R, a nie B R-ów. Jeżeli zaś dojdzie do zmian R, to tutaj na pewno wzrośnie mnożnik zarabiania i przychodów punktów, e, badawczych na danych pojazdach. Więc finalnie może się okazać, że to będzie zmiana na plus dla nas graczy. No i na koniec jeszcze bardzo ważna informacja dla tych, którzy po prostu chcą sobie kupić jakiś pojazd za złote orły. Niestety w związku z tym część pojazdów, która zostanie przeniesiona na wyższe ery, tutaj ich cena za złote orły po prostu wzrośnie. Jeżeli zatem mieliście zamiar kupić sobie jakiś pojazd premium, to niestety, ale nawet jeżeli będzie on przeceniony o pięćdziesiąt procent, to będzie on droższy w stosunku do tego, co mogliście kiedyś kupić.
O kurwa!
Podsumowując to wszystko, wydaje mi się, iż te zmiany zaproponowane przez Ślimaka nie są złe, nie są głupie. Być może na początku wprowadzą pewne kontrowersje, ale docelowo okażą się pozytywne dla nas graczy. Pamiętajmy tylko, iż to wszystko jest jeszcze w fazie testów i tak naprawdę krytykowanie na tą chwilę Ślimaka jest po prostu bezcelowe. Oni muszą to przetestować na dev serwerze i dopiero jeżeli coś zobaczą, że jest nie halo, po prostu to poprawią. Okej, moi drodzy, to byłyby już wszystkie informacje. Oczywiście, jeżeli coś pojawi się nowego, będę wrzucał posty. Zapraszam Was jeszcze raz na mojego Discorda, tam również jest kanał poświęcony nowościom z W T K. Także jeżeli chcecie być na bieżąco, to serdecznie Was tam zapraszam. Ja już się z Wami żegnam. Dzięki, że byliście. Trzymajcie się. Cześć!